Ale dopiero początek, wiadomo, wiadomo. Budujemy legendę, tak? Drodzy widzowie, witamy was serdecznie.
It's a Catalonian qualifying for you today.
Witamy.
Powiem tak, dla was nie było żadnej przerwy, a my prawie 3 tygodnie nie nagrywaliśmy.
Welcome along to Spain, to Barcelona, and wherever you are in the
To jeszcze
No.
world, to
pomacham do was.
Wszystkie
YouTube.
Więc kurde...
odcinki na zapas były.
The need for speed.
No, dokładnie, dokładnie. A dzisiaj kurde Monako skończyłem montować, <laughs> więc trzeba nagrać kolejne odcinki, bo się kończą. <clears throat> Dobra, Golden Boy. Gotowy? Mam nadzieję, że gotowy. Bo ja trochę nie. Czy jakieś info? Chyba info żadnego nie mamy.
Nie ma chyba info.
Standing by.
Drodzy widzowie, jak się zapatrujecie na nowy sezon?
Mhm.
Co sądzicie o bolidach?
Sobie zaraz.
Ja dzisiaj ten trzeci dzień oglądałem te highlightsy, nie?
No.
To kurde, to fajne te bolidziki, kurde. Ten Mercedes ten bardzo ładny jest.
Ładnie wyglądają. No. One fajnie wyglądają, bo właśnie są takie zbite, są mniejsze.
To przednie skrzydło mi się strasznie podoba.
One dobrze.
On jest takie malutkie, fajne.
Tak.
Podoba mi się to.
No właśnie jak w starszych bolidach.
No.
Fajnie one wyglądały przez to. No i marzec to marzec.
Golden Boy, please focus. Marzec to urodzinki, to ja lubię marzec.
W marcu już jest wyścig. No a jak?
<laughs> No właśnie.
A gdzieś tam blisko urodzin, nie? To jest pierwszy wyścig.
No w naszej urodziny chyba jest pierwszy wyścig, mi się wydaje.
Aha, okej.
A nie, nie, czekaj, w naszej urodziny jest chyba drugi wyścig. Chyba mi się wydaje, wiesz, Chiny są.
Okej.
Bo tydzień wcześniej jest właśnie Melbourne. Czekaj, dobrze mówię? Tak, te Chiny są drugie.
Tak.
No, no.
Tak, no to.
To w nasze urodziny są Chiny, a tydzień wcześniej jest Melbourne.
Okej.
O, ale odwaliłem! Szajse. To się ładnie poprawiałem, no.
Tak, fajnie. Ja zrobiłem pierwszy fioletowy sektor i później tak zepsułem, że mi się płakać chce.
<laughs> Copy, copy.
Okay, just 2 laps of fuel remaining now.
Two laps of fuel remaining. Copy, copy, copy that. Teraz tylko nie sknocić tutaj tego mojego ulubionego zakrętu. Don't spinala, please.
Oj, to będzie dobre kółeczko. Das is good.
P5. Git.
O, ja chyba będę miał pole position i to jeszcze z takim, że tak powiem, zapasem.
<laughs> P5 jest git.
Będzie? Kurde, chyba będzie na luzie. Damn, bruv.
Jest.
Damn.
O, ładnie.
Nice. Tam, tarara. O! Drodzy widzowie, czy to trafi do odcinka, czy nie? Zaraz się dowiemy.
I don't think we're in for a quiet one today.
<laughs>
It's race day here at the
Czy te pozycje...
Zobaczmy pola
Circuit de
No właśnie.
startowe.
Barcelona, Catalunya.
Czy działają pola startowe?
It's time to take a look at our starting grid for today's race.
Espanyol, Catalunya. No.
O, działają chyba.
Golden Boy lines up on pole position, and Max Verstappen lines
O! Max jest P2? Ojej, oj.
Tak.
up alongside. Considering the rest of the grid, we have
We have
No, działają, działają.
Russell, Leclerc, McDonald, and Hamilton, Piastri, Albon,
Russell, Leclerc, Cole, McDonald, chciałem powiedzieć Hamilton. Piastri. Jakieś kary, coś?
W ogóle Jackson tu jest.
Jackson, and Pierre Gasly, Norris, Sainz, Lance Stroll, Doohan, Ocon, Hulkenberg, Gabriel Bortoleto, and Franco Colapinto.
No? Kurde, P9. Lance Stroll. Nico Hülkenberg. Kurde, Colapinto, nie za wysoko trochę? Jezu, spokojnie.
Tsunoda, Bearman,
No, dace czady.
<laughs> A kto tutaj dwa aury z tyłu?
Mayer, and Andrea Kimi Antonelli rounds off the grid.
O! Kurde, Antonelli.
Ty, Antonelli nie zrobił czasu.
Now it's almost time for lights out, so let's go down to the track.
Ty, czasu, no. Oj, oj, <laughs> oj, oj, oj.
Nie zdążył chłopak. Q1 wyjechać.
Well, it's been a long time since I last worked with you. Good to see you again today.
Anthony Davidson.
Anthony Davidson.
Anthony
Jak
Now, you'll remember
Davidson.
na każdym wyścigu.
back from your racing days, Ant, working with the team and getting to know them is oh so important.
No. O, będą coś mówić? Co to jest?
And that's what this driver's going through at the moment.
Ja myślałem, że jakieś statystyki pokażą coś, chociaż fajnie, tutaj ujęcie na Golden Boya.
Absolutely, Crofty. It's new for yourself when you arrive maybe into a new team, or you might be an established driver or a rookie.
Tego skupię. O Jezu, o Jezu. Te, jak ja to oglądam, to ty masz oczekiwanie, czy co możesz skipnąć?
It doesn't matter. Getting to know a whole group of people, a team.
No ja tu mogę już nawet gotowy rozpocząć.
A, dobra, to ja już też tylko patrzę.
Rozpoczynać wyścig mogę.
Nie, daj, czekaj, hold up, hold up, bro. <laughs> O kurde, ciekawą strategię tu mam.
No się czekam.
Ale I don't know. <laughs> O nie wiem, nie wiem, bo to jest. O Jezu. To się bardzo źle może skończyć, jak pojadę na tą. I chyba wybiorę drugą. <laughs> Ale co, ile czasu? Dobra, walić to. Nie jadę jednak. Ryzykujemy, jak zawsze. Dobra, hops. <clears throat>
The formation lap gets underway and every driver will be
I poszli.
Poszły.
looking to settle in for the race ahead, making sure that their car is ready for the battle once the lights go out.
Ekofuzjon, ale oni idą, Jezu.
No. Jezus, ile softów.
Kurde, Ketle, Pifo. No. Ty, Rasilisko z P3.
So as all the cars reform the grids, the drivers
Teraz tak do mnie to dotarło.
No tak.
will be hoping to get a strong They'll want to earn some valuable points from today's race, with final communications being done with their race engineers,
<laughs> Ja nie lubię Osamy, bo na Imoli pokazał, do czego jest zdolny. <laughs> Z Golden Boyem.
No to jest najgorsze, że on jest przede mną.
ensuring planned strategies are all in place.
Wiesz co, chyba wolałbym mieć go przed sobą niż za mną.
<laughs> No ale właśnie to jest najgorsze, bo jak ja go wyprzedzę, to mam go za sobą od razu.
<laughs> Zacznie muzyczkę grać.
No. Ja tylko obok niego przejadę, to od razu już będę słyszał. Jak tam daje z głośników.
Ojej, kurde, uwieram. Chain. Drodzy widzowie, tęskniliście pewnie za tym tekstem moim. O Jezu, lights out and away we go. Ale przytrzymał dziad.
No.
Ale on leci, no, come on! Kurde, mam zewnętrzną. O, odpuścił, Max odpuścił. That's is good, that's is good.
Zamknąłeś mu drzwi.
Wiem, wiem.
<laughs>
A nie no, w sumie zostawiłem mu miejsca, wiesz?
No zostawiłeś, ja wiem.
Tam na prostej się wciskał.
Tylko po prostu tak powiedziałem.
Ale później speniał trochę. Myślałem, że będzie do końca. Jak to on lubi. Max Verstappen, you are the world champion.
World champion.
Well done, enjoy it. <clears throat> Oj, dobra, tu jakoś nie mogę na full gazie tego jechać.
Ja też nie mogę.
<laughs> To już nie są kwale, <laughs> że tak powiem.
No. Też próbowałem na fullu i też mnie wyniosło dobrze.
A! Nienawidzę tego zakrętu tutaj. Ja pierdzielę.
Ja też. Nie umiem go przejechać. Dobrze.
Jeszcze muszę czeknąć, czy się wszystko nagrywa. Nie wiem, jakbyś mógł tutaj próbkę swojego głosu.
Radio check, radio check.
Dobra, widzę, że już skoczyło. Nice, nice. Loud and clear. Okej. Na razie wszystko wygląda dobrze.
DRS now enabled. DRS enabled.
Oby nie engine kaput i będzie dobrze. Kurde, łapy mi się pocą. <laughs> I don't like this.
<laughs>
Chociaż to jest standardowa procedura. Kurde, ten Maxiu, 30.
Wtedy lepiej, Michał, właśnie.
Co tam, co tam?
Wtedy lepiej właśnie. O, są spocone łapy. Lepiej trzymasz kierę.
<laughs> Lepszy grip.
Tak jest. Się lepią łapy. I jazda.
A teraz w ogóle zacząłem książkę o Hamiltonie czytać.
O.
I w ogóle ja otworzyłem tą książkę, nie myślałem, że to jest normalnie książka dla dzieci, kurde. To tak, kurde, nasrany z jakimiś... Nie wiem po co, tak? Bo to nie tak, no kurde, pierwsze strony czytam, mówię? Kurde, czy tak kolorowo jest? What the shit? <laughs> Jakieś te są w ogóle... Ale kurde, bym powiedział tytuł, tylko zapomniałem.
Mm.
To chyba ten, Giga... Kurde, no nie powiem.
Giganci sportowi czy coś takiego chyba i Lewis Hamilton, jakby ktoś był ciekawy.
Okej.
<clears throat> Fajnie się zaczyna, bo jest oczywiście od jego młodości, no w sumie to <laughs> naturalna kolej rzeczy.
Wow. Mam nadzieję, że o Kubicy też jest, że go tam kopał w młodych latach.
Tak, znaczy chyba będzie, bo wydaje mi się, tam na wstępie już było napisane, że nie? O Kubicy i o Rosbergu.
Mm.
Nico Rosberg. Max, nie, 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 sorry. I don't think so, bruv. Tarararara, tara. I wszyscy razem. Ecofusione sarà per ti amo.
<laughs>
Ja chcę, żeby Ferrari wygrało wyścig, to ja wtedy...
Spokojnie, on jest prawie normalny.
<laughs> To ja wtedy dla fulla to puszczam. Będzie dalej ze mną śpiewał. <laughs>
Tak, no.
A jak w sumie z tym pierwszym wyścigiem robimy? U mnie oglądamy, czy?
No, a gdzie?
Czy nie będzie ci się chciało wstawać? Bo to o 5, nie? Ten pierwszy wyścig jest.
No, ale ja, proszę cię. Jak mógłbym nie wstać?
Ja już na Australię to chyba zawsze będę wstawał, bo wtedy Ferrari 1-2 warto było, o Jezu, warto było wstać. <laughs>
No, w tamtym roku też była mocna ta Australia, tyle się działo, że deszcz złapał młodych, gniewnych.
No, no, no. Tarararara. Kurde, no cały czas mi siedzi na pupci. Max Verstappen. Nie, Verstappen, no, no. Zdzieraj te opony.
No i niestety Leclerc siedzi na dupie.
Oj. Bo tutaj ten DRS jest akurat mocny.
No.
Czekaj, bo to jest jeden DRS, dobrze mówię, nie? To na wprost.
Dwa.
A, no tak, dobra, dobra, no tak, racja, racja.
No jest ten krótki taki.
Yes, sir, yes, sir. Na zdrowie, Maciej.
Na zdrowie.
<laughs> Damian też się mówi na zdrowie. Oj. <laughs> Mam nadzieję, że nie było tego słychać.
Taki nie. Nie.
To dobrze, to dobrze.
Mam nadzieję, że się chłopaki tam będziecie bić zaraz, żeby was mógł podgonić, żeby miał DRS.
No cały czas mi tutaj. Znaczy powiem ci, że na prostej cały czas mnie, nie? Podgania i troszkę wtedy się zaczynam tutaj wymijać.
No wiem, tylko mnie też Leclerc podgania na prostej, nie?
Mhm.
A mi chodzi o to, żeby się DRS złapał za Maxem.
O nie, daj, no tak, tak to nie, tak to nie, <laughs> tak to nie ma, no ja.
Wtedy jest git.
A!
Wtedy byłoby dobrze.
Kurde, no ja Jezu, czuję, że wyspinuję ten zakręcie. A tego byśmy nie chcieli. Bye bye, Marcin. Jak coś to powiedz, dobra, że ja to nagrywam. Obetunik. O kurde, ale mnie podgoni ten Verstappen.
No prawie.
Okay, no issues with tyre wear for now.
No a ja was w ogóle podgoniłem mocno.
Keep taking care of them.
Ej, ej, Verstappen, come on. No, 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 miejsca to mi zostawia, dziadu. Ja tutaj nie odpuszczam, łatwo to ja ci nie odpuszczę, mordeczko. Ra.
Ojejku. Kurde, to jest dopiero początek, a już się zmęczyłem trochę.
No.
<laughs> Dawno nie było jeżdżone. Wspomniałem, jak taka kierownica się stawia. <clears throat> O! E confusione. Krystian, czy ty czujesz to, że jutro jest piątek?
No czuję, ale wiem, że jutro idę do roboty i w sobotę, <laughs> więc...
A, dobra.
<laughs> Mnie to tam rybka wszystko.
No to, okej, okej. Czyli dla ciebie nie jest taki przyjemny? <laughs> Okej, okej. <clears throat> A w weekend coś ten teges? Czy masz cały pracujący?
No w niedzielę można, nie?
A, okej, okej, okej.
W niedzielę mam wolno.
Kurde, bo w niedzielę to Morsin wraca. Masz nocki masz?
Nie.
A to może w sobotę by coś też spróbować.
W sobotę mam... Jestem od 11 do 20, nie?
<laughs> Uła. A nie, to w sumie 9 godzin, nie?
No tak.
No to ciul, jak tam się będziesz czuł, to
Okay, mate, Verstappen's
To zobaczymy.
będziesz mógł dać znaka.
behind you now. We want to keep them behind, please. It's critical for our race.
Bo dzisiaj byłem 8, jutro też 8 i w sobotę 9 właśnie.
Mhm. Copy, copy. Bo gdzie teraz jesteś?
Z C&A w porcie.
Copy, copy. Przepraszam najmocniej.
No i doradzałem jednemu gościowi, jaki ma sweter kupić, bo mnie się pytał po angielsku.
<laughs>
Który jest lepszy.
Uuu, in English?
Jest.
Damn.
To nie coś ciekawego, bo dosłownie dzisiaj były takie nudy tam.
Mhm.
<laughs> To miałem coś ciekawego, co ja sobie mogę pogadać.
<laughs> I co mu doradziłeś? Jaki wziął sweter?
No, taki jaśniejszy, wiesz?
Uuu, okej, okej.
Jaśniejszy sobie wziął. Lepiej wygląda, dużo lepiej.
Powiedziałeś mu, you looking cool, bruv.
<laughs> Jest.
<laughs> This one is better.
No to, a dosłownie to powiedziałem, no.
<laughs> To git, git. A jakiej był karnacji?
Kurczę, tego Maxa bym teraz ciemniejszej.
<laughs> Okej.
That wasn't quite what we needed, I'm afraid, but listen, don't worry about it.
To jakiś raper pewnie.
It's a long way to go, so let's just focus until the end.
Nie, no, bardziej mistrz kebaba, nie?
Okej, okej. O, ciul. Oj, oj, oj.
No, no. Tego Maxa bym teraz wyprzedził, już bym za tobą cisnął, <laughs> tylko ja na pełnym gazie i złapałem tarkę i mnie wypluło na gravel.
<laughs> E confusione. Kurde, ale co te wyścigi są takie długie? Na Hiszpanii było zawsze 33 okrążenia?
No właśnie nie wiem, no długo strasznie.
Tak coś kurde dużo, nie?
No.
Kurde, troszkę mi zaczyna wynosić tym bolidem, nie podoba mi się to.
Kurczę, się za tobą holuję na tym Maxem.
Jak on leci na tym DRS-ie? Ja pierdzielę! A! Nie!
O Jezus!
Nie no, stój! No i przywalił we mnie, no szkur... mać!
Nie, minimalnie mi brakło.
Kopi, kopi. Nie, nie, nie no!
That looked bad. Are you alright? Let me know you're okay. Mind that front wing.
Powiem tak, ogólnie prawie we dwóch nie jechaliśmy,
It's going to need replacing if it takes too much damage. Okay, mate, don't worry about the damage.
bo byłem idealnie za tobą.
I've got some new strategy options if you go and check your MFD. Okay, copy that. Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Halo, Michał?
Right, let's go.
Słucham cię.
Come on. That was a fantastic stop.
Okej. Nie wiem, właśnie zastanawiałem, kiedy zaczniesz już mówić, bo słyszałem, że biurko zostało.
Faster than we were expecting.
Damage.
Nie, powiem ci, że... Nie, ale...
Czy stelaż?
Okay, one stop to go.
Powiem ci szczerze, no zrobiło mi się smutno i odechciałem się w ogóle jechać.
Just one stop left in this strategy.
Domyślam się. No, tylko we dwóch byśmy już nie jechali. Idealnie za tobą byłem.
Nie, to słyszałem, co tam mówisz.
Tak hamowałem awaryjnie <laughs> i cię omijałem.
Ja pierdyle, no zawsze na tej Hiszpanii, zawsze, no. I to ten sam zakręt, no.
A jeszcze na tym zakręcie. Tak jest, no.
Ja pierdyle, no.
Pierwszy, drugi. A softach w sumie, to on musi na dwa jechać pity, nie jeden.
No zależy, co założę, nie? Bo wiesz, jak <laughs> hard.
O, yellow.
Chociaż nie wiem, co. Oho, proszę, safety, safety, please.
Piastri chyba.
Nie no!
O, znaczy tak, tam widzę, jest takie skupisko ich, ale nie wiem, który.
Jak Piastri się zatrzyma, to Alt F4 walę.
Nie wiem, który tam.
A, dobra, Piastri, no to dobra, dałem, siema. <laughs>
Piastri, no. <laughs> Piastri. Ale znowu.
No tyre
Ja
Rok temu też
concerns at the moment, just focus on
nie wiem, co jest na tej Hiszpanii. To jest jakaś.
się zjarał.
driving.
Jackson piąty!
To jest kolejna.
Jackson P5!
To jest kolejna jakaś klątwa. Come on!
No.
I to w sumie obydwa.
McLaren mają przeklętą Barcelonę.
A.
Ty się obracasz, ten się spala.
Ja pierdykam.
Yellow flag.
Drugi sezon z rzędu.
No niestety, niestety. A kurde, ja mam. O Jezu, ciężary, żeby Ocona wyprzedzić.
Leclerc, Sainz, Jezus, ile.
Remember the speed limit. We'll be penalised if we exceed it. Keep that in mind as you approach.
Pitów jeszcze leci. Stroll P5 na softach. Hello. Hamilton P3. No to niedobrze akurat.
Lewis Hamilton.
No i tym Norrisem P2. Czy tak, spoko dla konstruktorki.
Okay, mate, after that front wing damage, we've got to look after it now. Please protect the front wing.
Słabo, bo dużo punktów on zdobędzie po prostu.
Come on.
Na kierowców.
Oj.
O, on tam się zbliża nieubłaganie i to jest ten minus.
No.
No. Jest jeden problem, bo Norris jechał dwa okrążenia później ode mnie.
No. O.
Ma dwa okrążenia świeższe opony, więc lekko się bałem pod koniec, co się może dziać.
Copy that.
Pamiętając o tym, że mu softy się nie zużywały.
The car behind's just boxed for mediums. Car behind on the medium tyre now.
O Jezu, ale przestrzelone.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Ale 10 kółek jeszcze.
No niestety.
Długi jak nie wiem ten wyścig jest.
A wiesz co, szybko mi to jakoś, wiesz, zleciało.
Znaczy w miarę szybko leci, ale tak czy siak <laughs> za dużo tych kółek, no.
Jakoś. Mhm.
A ty jak? Po powrocie?
No box, box.
A, okej.
No tak to P6 było.
Ale bez boksu było co? Łe! To źle. To może jeszcze tam wyjedziesz dobrze.
Okay, let's go now. Come on. Perfect job on the turn in there, mate.
Oj, oj, no w sumie to tak.
Looks like a nice stop time. We're happy with that one.
Jest szansa, czy nie ma szansy?
Ja na punkty to jest szansa, tylko
Okay, stay clear of the white line on the
Git.
teraz będą się
exit.
Najważniejsze.
przebijać.
You'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
Gasly, zostawisz mnie, nie? No, zaczku. Wydaje mi się, że się tutaj dogadamy.
Więc po prostu nie będę na nie patrzył i będę jechał.
We're catching the car ahead, well done, but be aware these tyres need to
Yes, sir.
Bo boję się o ten lewy przód, jak może wyglądać przy 30 kółku.
get us to the end of this race.
O, Antonelli!
O Jezus. Lekko się zlękłem, wiesz? Aż się krzyknął.
Sorry, ja też.
<laughs>
<laughs>
Nie.
Oj, odpaliłem.
Może powinienem go puścić, ale nie mam niebieskiej flagi.
Okay, nice work. Really good job with that target, mate.
Kurde, tu się leci na tym DRS-ie. <laughs> Ja pierdykam. Kurde, musiałem tu wyspinować. Wydaje mi się, że to byłby easy win, kurde, jakbym tam poleciał, no.
We're increasing our gap on the car behind by around a second a lap.
Chyba że ty byś mnie jakoś dogonił nagle, to wtedy bym się pewnie trochę obsrał.
No ja leciałem ładnie za tobą, więc moglibyśmy się tutaj bić.
No ja w sumie nie patrzyłem na tego gapa, no w sumie.
Ja powiem, że nie. Mm. No ja byłem idealnie za tobą, nie?
Chociaż byłbym tam z przodu, <laughs> kurde.
Przed spinem, więc...
Oho, Gasly? Nie, nie mów się, że Gasly is out. Nie.
Chyba, albo dual.
No. No.
Albo dual. Może dual.
To Duan.
To ja zaraz będę obok, to zobaczę.
On jedzie chyba cały czas.
Gdzie on stoi? Właśnie on tak... A nie, już się zatrzymał.
Nie? Dobra, dobra.
Duan. No, powiem tak. Nie było szansy, żebym nawet przeczytał to nazwisko, nie? Tak przeleciałem obok niego, że
Mhm.
nie byłem pewny, co to było.
Się nie spodziewałem.
Tak. Ja jestem akurat dobrym przykładem tego, że
O, dobra.
Okay, final lap.
ostatnie okrążenie nie jest zawsze fajne i spokojne.
Let's go. Final lap.
Final lap, final lap of the race.
Bo tu sobie można uderzyć w ścianę,
Yes, sir.
wsiąść sobie zakręt, dostać karę i później uderzyć w ścianę. No, fajnie jest.
Okay, gap to the car ahead, 9.8 seconds.
Copy, copy.
Dobra. Jezus, w końcu win. Boże jedyny, ja cały czas nie mogłem tego wina dać, więc ten Norris wyprzedzał, no.
And I've got to stop because I've got a lump in my throat.
<laughs> Dawno nie słyszeliśmy McDonalda.
No.
Ajajajajaj, nie obracaj mnie.
No teraz byłoby to lekko przykre.
No.
Wróciło.
Dobra. Ajajaj, no niestety.
Ja wierzę, że w punktach miał, tak czy siak.
No 4 punkty tam. To no zawsze coś, zawsze coś, no.
O!
Coś to?
Horner. <laughs> Pochwali, że 1-2 skończyliśmy.
To? Co tam ci powiedział? A, bo, no tak, bo jeszcze Hornera macie. No tak.
Tak. No i mówi, że...
Ja już tutaj mówiłem, że low end.
Another Spanish Grand Prix is over, and what a special race it was.
I tam powiedział, że pięknie 1-2.
<clears throat> Brawo, brawo.
They had to be decisive with their overtaking today as they worked their way through the field.
McDonaldosa. Ty!
Kit, kit.
A, Verstappen, dobra, chciałem mówić, że Alonso na podium.
And those kind of race victories are so enjoyable because it's not just like winning from the front.
<laughs>
They really had to work for it today.
Jezu, trzech kierowców Red Bulla na podium.
Red Bull put up an outstanding fight for the front position today, and it's great to see it paid off for them.
Ej, ej, ej. No dawno nie było tańcu.
They do so much for the sports that you can't help but be
A, bo ty już masz ten podium. No.
Tak, tak.
delighted by today's race win.
Puh. Brawo, brawo dla McDonalda.
Ja to niedawno ten z bolidu wysiadam u siebie.
Kurde, też powinien na tym podium być. Ajajajajaj.
No.
Ciekawe, ile tu punktów teraz będę miał liczby straty. Miałem 4. Czyli 2. Nie, dobra, nie chcę w tą matematykę się bawić, bo się tylko ośmieszę. Österreich. No dobrze, drodzy widzowie. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. 25 punktów różnicy. Ja pierdzielę. Dużo. O kurde, 314 macie tych.
Ale ten Norris tak jest blisko.
Ojej, oj.
Aha. <laughs>
No fajnie, fajnie, no. Fajno, fajno.
No. Ten Norris mi się bardzo nie podoba, że jest tak blisko. Bardzo mi się to nie podoba, że on jest tak blisko.
Mi to się ten nasz wynik McLarenów na Hiszpanii nie podobał za bardzo. Kurde, Oscar ma 3 DNF już w tym sezonie? A, dobra, na Imoli ja go rozdupcyłem przecież, dobra. Nieważne. Ej, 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 ej.
No.
Kurde, P8, no ja pierdykam. Ej, Miguel. Ten, ten, ten.
Dobra, Gasly znowu.
A, dobra, kurde, bo ja tu, <laughs> no, no.
Gasly cały czas bez punktów. Bearman też.
Nie.
No i obydwa airbagi.
Biedny Gasly.
Punktów. Ty, to Maja zdobyła jakiś punkt.
O, kurde.
A nie, Maja też nie ma punktów. Nieważne, nie zauważyłem.
Okej, okej.
Wiem, że zdobyła jakieś punkty.
No dobrze, to co, drodzy widzowie, no niestety, że dla McDonalda dobrze się Hiszpania potoczyła. Dla Golden Boya troszkę mniej, znaczy ogólnie dla McLarenów ta Hiszpania coś nie ten teges.
No ale Red Bull i dobrze. 1-2.
No dobrze, to co?
Tylko się boję o tego Norrisa, no.
No, no.
Jest tak blisko w tych punktach.
Ja muszę, czekaj, zobaczyć jakie tory.
38.
O, czemu nie mogę tego? O, właśnie, bo teraz jest dobra. Kanada, o Jezu, no to Kanada, Austria. O, Silver, zapomniałem Silverstone. I Belgia, no to teraz takie 4 winy dowieź. O Jezu. Węgry to nie wiem jak to z Węgrami. Na Holandii, żeby podium było. O Jezu, jest Baku przecież też. O Boże. <laughs> Na tym Baku to ja nie wiem, co ja tam pojadę. Ale no, takie 4 winki teraz, przydałoby się, <laughs> przydałoby się. Chociaż znowu na chwilę wrócić na ten fotel lidera. <laughs> Się tam rozgościć trochę. Fajnie by było.
No, nie no, ja muszę tę Kanadę wygrać. No.
No mam nadzieję, że niestety Golden Boy ją wygra. <laughs> Że pokrzyżuje tutaj plany McDonaldowi.
No. Później na Austrii powalczyć. O wina.
Ojejku.
No na Wielkiej Brytanii oby podium.
No no. Nie no, mi się wydaje, że jak będzie sucha Wielka Brytania, to na luzaku. Bo lubię, lubię.
No dla ciebie tak. No, ale ja to tak kratkę. Raz mi wejdzie, raz mi nie wejdzie. To Brytania Wielka.
Yes, sir.
No i Belgia to Belgia, no.
Belgia to Belgia, dokładnie. No dobrze, drodzy widzowie, to co? Dziękujemy serdecznie za oglądanie i widzimy się...
Dziękujemy.
Gdzie? Się widzimy?
Na Kanadzie.
W Kanadzie, na Kanadzie, dokładnie. Widzimy się na Kanadzie. No, do następnego.
Jest.
Nara.
Nie ma.